Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem pokazać, jak klawiaturę obsługiwać jedną ręką. Klawiaturę pożyczyłem od sąsiada, żeby tylko pokazać, o co chodzi. Jak na początku, to żeby wcisnąć Alt albo Shift, to musiałem używać ołówka trzymanego w zębach. A później doszedłem do ładu, że można inaczej, czyli Shift kciukiem i powiedzmy wykrzyknik, małpę, krzyżyk, znak dolara i tak dalej, i tak dalej, procenty. Tu kciukiem, tu palcem, środkowym albo wskazującym. Zależy, które będzie potrzebne. Tak samo jak wpisać polskie znaki, to Alt, O, E, O, S, T, Z to na X, Z to na Z. To zależy, jak kto wie, a kto nie wie. No i tak mniej więcej to było na tyle, to łatwo można rozpracować. Kciuk, palec wskazujący albo serdeczny i tymi palcami można mieszać. Jak będzie potrzebny malutki, to i malutkim. Jak będzie potrzeba jeszcze jakaś instrukcja, które dam radę zrobić jedną ręką, to bardzo proszę dać znać. Fajnie, powodzenia życzę w pracy.